Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck twelve, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box. Had to put the stick.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek z magnesu neodymowego. Postanowiłem sobie dzisiaj wyjść, jest sobota. Po całym tygodniu popołudniówek. Chociaż na chwilę chciałem sobie porzucać przez chwilę. Także zobaczymy, yerba już jest zaparzona. Także można trochę posiedzieć i spróbować na świeżym powietrzu i porzucać. Także zaczynamy tradycyjnie pierwszy rzut. Jestem na rzece Rudniczance. Ostatnio byłem tam z tamtej strony, kawałek dalej, gdzie tego raczka w tych krzaczkach wyciągnęliśmy. Tutaj jestem teraz bliżej tego, nie wiem, czy to jest przepompownia, to remontują to teraz. Także zaczynamy pierwszy rzut. To będzie krótki odcinek, pewnie długo nie będę siedział. Też za chwilę wyjeżdżamy, no ale porzucamy troszkę. Także zaczynamy. Chociaż wyjść, trochę odpocząć. Jezioro, tutaj ta rzeczka raczej, to czuć, że jest zamulona, ale no zobaczymy, co, czy coś nam da. Nie da, to trudno. Trochę będziemy na świeżym powietrzu. Także pierwszy pusty. Zobaczymy. Strasznie jest zamulone. Nie wiem, czy to podniosł się stan wody okropnie tutaj. To pewnie ten wszystki muł tutaj zeszedł. No ale zobaczymy. Na razie pusto. Połączymy się, jak coś wyłowię. Także mamy pierwszy gadżet wędkarski. Złapaliśmy blachę razem z kotwiczką, ale już tutaj mamy chętnego na przekazanie.
To jest Blacha Gnom. Pozdrawiam widzów.
Dziękujemy. Także blacha już przekazana, są chętni. Także łowimy dalej. Pierwszy gadżet zaliczony.
Kolejne drobne fanciki, bo drobny, kawałek drucika, oczywiście kapselek nierozłączny nasze. Kapselki nie ma, no czy rzeka jest dosyć czysta, ale i zamulona. Zobaczymy, no ale rzucamy, nie podajemy, bawimy się dalej. Lecimy dalej. Kolejny taki fancik, dekelek od puszki jakieś, no ale oczywiście by nie mogło tu zabraknąć czterech groszówek flaminga. Oczywiście Flaming przy okazji od razu pozdrawiam bardzo serdecznie i gratuluję Ci twórczości artystycznej. Piosenka naprawdę super. Nieźle Ci wyszło. Było bardzo fajnie, jest bardzo fajnie. Pozdrawiam. Kolejny drobny fancik, ale tylko taka puszeczka. Nie ma fantów. Z drugiej strony to cieszy, no ale jest jak jest. Mówimy jeszcze troszkę i bawimy się. Pogoda jest super, także można miło spędzić czas. Nie chce mi się siedzieć w domu, także wolę spędzić tutaj na powietrzu. Do zobaczenia za chwilę, mam nadzieję. Kolejny gadżecik wędkarski. Taka blaszka z taką fajną rybką. Super, może jeszcze ich spotkam, tych chłopaków, to im przekażę, bo jest naprawdę w dobrym stanie, sami widzicie, kotwiczka, blaszka. Także może jeszcze ich spotkam, to im to przekażę. Mało fantów jest, czysta rzeczka, cieszy. Ale dla mnie liczy się tylko wypad, dobra zabawa i nie siedzieć w domu. I jest ok. Także porzucam jeszcze trochę, mam trochę czasu, także na spokojnie, do zobaczenia. Tym razem taki fancik, taki pokręcony drucik. Nie ma fancików, ale miło spędzony czas, to się liczy, najważniejsze jest wyjście z domu i można pobyć na świeżym powietrzu. Także ja na dzisiaj już kończę. Niestety spójrzcie sami, pogoda nam się tutaj trochę popsuła. Chociaż jest kolorowa, jak spójrzcie, jakie piękne kolory jesieni. No ale zachmurzyło się, za chwilę będzie padać, fantów nie było, nie ma co robić podsumowania. Sami widzieliście, co wpadło, ale wypad był udany. Myślę, że było miło. Ja miło spędziłem czas. Nie zawsze muszą być fanty.
Także mi się podobało. Myślę, że wam chociaż trochę też. Fancikiem dnia była może ta złota, srebrna, przepraszam, rybka. Za chwilę ją przekażę, tam stoją jacyś wędkarze. Ja z wami się żegnam. Idę im oddać, może wezmą tego gadżeta. Także dziękuję. Do następnego spotkania. Nie wiem, czy z magnesu, czy z jakiegoś urbexu, eksploracji. Zobaczymy. Także pozdrawiam wszystkich. Naprawdę nie chcę się jechać, no ale nie będę w taką pogodę tutaj się wydurniał. I fajnie było, parę godzin spędzone. Rzeka czysta. Także lecę do chłopaków. Może wezmą sobie tego fancika. Rybkę w całkiem jest dobrym stanie. Także idę, z wami się żegnam. Do zobaczenia, do następnego. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.